Nie wiedziałem, że kość nosowa naszego malca jest zrośnięta.
It's all completely grew together and there's no lines in it. And the T-Rex palate that we turned over, you can still see big lines, and it's a full-grown adult T-Rex.
Nie widać nawet linii łączenia, a u Rexa jest bardzo wyraźna.
Man, it's hard to argue stuff like that.
Z takimi argumentami trudno dyskutować. Naukowcy podważający istnienie dwóch gatunków obejrzeli kości nanotyrana pod mikroskopem. Okazało się, że kości te jeszcze rosły w chwili śmierci zwierzęcia.
Using histological methods where they count growth rings, they're saying, okay, it's not completely finished growing yet, so it must be a juvenile T-Rex.
Metody histologiczne pozwalają stwierdzić, że kość nie przestała rosnąć. Zdaniem Pita ten jeden szczegół to za mało.
What they're saying is, if I had a chimpanzee and they take my bones and the chimpanzee's bones, and they find that the chimpanzee is younger than me and saying, well, it must be a juvenile Pete Larson or a juvenile Homo sapien.
To tak, jakby wzięli kość moją i młodego szympansa i stwierdzili, że małpa to młody Larson albo inny człowiek.
It's easy to see why there's confusion because there's so many similarities.
Rozumiem to zamieszanie. Podobieństwa są wyraźne. Znaleziono tylko 5 okazów nanotyrana. Materiału do badań jest niewiele.
The more evidence you get, the more you have to compare with.
Ten szkielet jest najbardziej kompletny i może dostarczyć dowodów.
And this is the most complete one that I'm aware of. I mean, the evidence is here. But we got some stuff over here we got to show you too.
Mamy ci coś do pokazania.
Oh, I can't wait.
Nie mogę się doczekać.
Oh yeah, look at this. Hoo, hoo, hoo.
Na stole leżą kości łap i pazury teropoda.
This is this guy.
To jest jeden gad. Obok widać repliki tych samych kości ze szkieletów tyranozaurów.
Here's all we know about the hands of T-Rex.
Tyle wiemy o łapach Rexa. Przednie łapy dorosłego tyranozaura były bardzo małe w porównaniu do ciała. U młodego osobnika powinno być podobnie.
If this is a juvenile T-Rex, the Rex cast that Pete's bringing in today all should be bigger than the bones from the dinosaur we dug up this summer.
Jeśli to młody Rex, jego łapy powinny być mniejsze od replik Pita.
Every hand bone that we have from T-Rex is actually smaller than every hand bone we have from this specimen.
Wszystkie kości tyranozaurów są mniejsze od tych tutaj.
The bone that's just the killer here is this, which is this new Tyrannus that you guys found.
Najważniejsza jest ta.
This is one of the biggest of all the T-Rexes.
To jest łapa nanotyrana, a to największego tyranozaura.
This is going to grow into this. Give me a break.
Arms don't shrink when you grow.
Kończyna miałaby się skurczyć?
There's like this much difference in the same bone, and this is the baby.
To niemożliwe. Różnica w długości jest bardzo duża.
It was awesome to see those casts together and see, how can you argue that?
Domniemany młody osobnik ma dłuższe kości. Nie da się temu zaprzeczyć.
This is the thumb claw that you just found, and here's the biggest T-Rex hand claw.
Znaleźliście ten pazur, a to jego tyranozaurowy odpowiednik.
Why would something that weighs 8 times as much as this one have a smaller claw if they're the same species?
Dlaczego osobnik 8 razy większy i należący do tego samego gatunku miał mniejsze pazury?
You'd have to shrink every one of those hands in order to turn a Nanotyrannus into a Tyrannosaurus Rex as it grows up.
Jego łapy musiałyby się skurczyć. To nie ma sensu.
Makes no sense at all.
What do you think, Peter?
Co o tym sądzisz?
I think it's fantastic.
Wspaniałe znalezisko.
<laughs> You know, you found
Excellent.
Idealna skamielina.
the perfect fossil for what we need right now to end this silly debate about whether Nanotyrannus is a juvenile T-Rex or not.
Właśnie tego potrzebowaliśmy, żeby zakończyć tę głupią dyskusję.
And here's the proof right here.
Mamy dowód, że nanotyran nie jest młodym tyranozaurem.
That right there tells me that this is Nanotyrannus.
It's good to hear you say that.
Świadczą o tym te kości i pazury.
One of the kings in our industry right here verifies it for us.
Miło, że to mówisz. Król naszej branży potwierdza istnienie nowego gatunku.
You can't beat that. The proof is here.
The proof is here.
Dowody są wyraźne.